Witam Was. Na dziewiątego maja czekaliśmy chyba wszyscy. Nasza uwaga była skupiona na Moskwie, na defiladzie zwycięstwa. Czekaliśmy na, na to, co powie Władimir Putin. Czy ogłosi powszechną mobilizację, czy może ogłosi wojnę totalną, a może ogłosi pokój, że cele zostały osiągnięte. Okazało się, że żadne ważne deklaracje nie padły, a emocje sięgnęły zenitu nie w Moskwie, a w Polsce. Otóż ukraińska aktywistka oblała sztuczną krwią rosyjskiego ambasadora w Warszawie. Zapraszam. Żebyśmy się dobrze zrozumieli. Rosyjskiego ambasadora w Polsce nie jest mi wcale żal. Osobiście uważam, że to jest osoba obrzydliwa, która w sposób protekcjonalny traktuje Polskę i Polaków. Aczkolwiek jeżeli ekipa PiSu zdecydowała się na to, by pozostał w Polsce i nie został wydalony po pierwszych dniach agresji Rosji na Ukrainę, no to cywilizowany kraj, w którym nie rządzą wariaci, dyplomacie zapewniliby maksimum bezpieczeństwa. Ja nie wiem, co na ten temat myśleć. Czy polityka PiSu upadła już tak nisko, że polską politykę zagraniczną kreują nam nastroje Ukraińców w Polsce? Czy może ten atak na ambasadora był za wiedzą i przyzwoleniem polskich służb? Zobaczcie sami. Otóż nie było tajemnicą, że ambasador Rosji będzie chciał się udać na cmentarz, gdzie leżą ciała, już prochy rosyjskich soldatów. Tajemnicą też nie było, że jest dużo Ukraińców w Polsce, którzy mają powody, by zrobić ambasadorowi krzywdę. Ja rozumiem te intencje, aczkolwiek powtórzę, jeżeli dyplomata pozostał w Polsce, to kraj, w którym nie rządzą wariaci, zapewnia dyplomacie bezpieczeństwo. Ktoś mi powiedział, że no ale to jest mała kara za to, co robi Rosja. Tylko że ja myślę, że jednak mniejszość ukraińska w Polsce nie jest od wymierzania kar, prawda? To pan Kamiński między innymi jest po to, by nie było samosądów, by nie było wymierzania kar, by między innymi dyplomaci byli zabezpieczeni. No i minister Kamiński zdawał sobie z tego sprawę, dlatego też wydał ambasadorowi Rosji rekomendację, by, by nie wychodził, by siedział w ambasadzie, że w Polsce jest niebezpiecznie. Tyle, że rekomendacja to jest jedno, w Polsce jest niebezpiecznie, no ale my jako służby stajemy na wysokości zadania i będziemy go za- zabezpieczali. No i teraz zaczyna się robić ciekawie, ponieważ przynajmniej ja to tak odczytuję. Dajcie znać w komentarzach, czy wy to, czy wy to widzicie podobnie. To najprawdopodobniej nie było tak, że Z rachunku prawdopodobieństwa minister Kamiński mógł podejrzewać, że do jakiegoś ataku dojdzie, tylko minister Kamiński wiedział, kto zaatakuje i nakazał służbom, by ta osoba była bezkarna. Dlaczego tak uważam? No już abstrahując od niezabezpieczenia rosyjskiego dyplomaty, chwilę po tym ataku agresorka powinna zostać powalona przez milicjantów. Wiemy, jak milicja działa, jak powalali ludzi bez maseczek, to wtedy nie było ważne, że tam na placu zabaw było dziecko, czy w wózeczku było dziecko, czy powaloną osobą bez maseczki była emerytka. Nawet jakiegoś chłopaka zadusili, prawda? Tutaj nie dość, że agresorka nie uciekała, to nie jest tak, że zgubi, zgubiła pościg milicjantów, którzy nie byli w stanie jej złapać, tylko ona udzielała wywiadu dla mediów. Opowiadała o rosyjskich faszystach, że ich zawstydziła i w ogóle w tle oczywiście leciał hymn O U N U P A i milicja nie działa. Milicja może nawet sobie ten hymn O U N U P A nuciła. Minister Kamiński nawet próbował agresorkę tłumaczyć, że to może jest żona jakiegoś żołnierza, który tam walczy za Ukrainę i za nas, za całą Europę, za cały wolny świat. Tyle, że ataku nie dokonała żona żołnierza czy zdesperowana wdowa, ale pani, która no już w niejednym, w niejednym proteście politycznym brała udział. Pani Iryna Zemliana. Ja myślę, że niedługo o tej pani usłyszymy po raz kolejny. Poprzednim razem mogliśmy usłyszeć przy okazji sabotowania polskiego transportu na wschód. Tam razem z Fundacją Otwarty Dialog, tam z panią Lempart, jest też taka fundacja jak Euromajdan. Co oni chcą tą nazwą przekazać, Euromajdan, że to ten Majdan był taki fajny, żeby teraz w Polsce zrobić, żeby w Europie zrobić Majdan? Jakie jest przesłanie, że taką nazwę sobie zrobili, prawda? Ale hitem jest fundacja, która brała udział w sabotowaniu polskiego transportu na Ukrainę. Fundacja, która nazywa się Ukraińskie Produkty i Usługi. <laughs> To było polityczne, czy może sabotowanie konkurencji? Ja pamiętam w ogóle te, te filmy z tego, z tych protestów. Tam ludzie płakali, kierowcy płakali, że odbiera im się chleb, że nie będą mieli za co żyć. Par, paru krewkich kierowców zostało powalonych przez milicjantów. Nagle milicja wiedziała, co robić z Polakami, z kierowcami, którzy byli zdesperowani. Bo taki był rozkaz, taki był rozkaz od Kamińskiego czy jakichś tam pomniejszych milicjantów.
Tutaj ewidentnie takiego rozkazu nie było. W Rzeczpospolitej był komunikat, że tam w ogóle policja, nie wiem, jest na tropie, w każdym, nie, przepraszam, nie jest na tropie, no, że tam nikogo nie zatrzymano. Słuchajcie, to jest, to jest ośmieszenie Kamińskiego od kilku godzin. Nazwisko tej pani jest w mediach, pani sobie udziela wywiadów, a milicja nie wie, gdzie szukać. Nie wie, kto to jest w ogóle. Więc PiS gra w bardzo niebezpieczną grę, niestety nie zna zasad i gra do własnej bramki. Czy ktoś z tych mózgów, którzy doszli do wniosku, że taki protest, pozwolenie na tego typu prowokacje będzie dobrym pomysłem, czy wziął pod uwagę bezpieczeństwo polskich dyplomatów w Rosji? Przecież oni tam mogą ich skatować. Chyba że ci ludzie się nie liczą, a będzie temat, żeby grzać w mediach? Czy to nie jest tak, że PiS przypadkiem rozpoczął już kampanię, kampanię do wyborów w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku, która póki co jest stargetowana dla mniejszości ukraińskiej, dla osoby wysiedlonej, która najprawdopodobniej w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku dostanie prawa wyborcze? Czy to nie jest tak, że PiS widzi w tych ludziach nadzieję na następną kadencję, na samodzielne rządy? Wiemy, że elektorat się wykrusza, starsi ludzie odchodzą, no bo tak to już jest. Młodzi widzą, że to są wariaci. No i oczywiście młodzi będą głosowali na innych wariatów. Nie chcę mówić, czy większych, gorszych, lepszych, na innych. <laughs> Ale no faktem jest, że nie wybierają akurat tych w dużej części. Może być nowa odsłona antystosunków między Polską a Rosją i to może być samograj, który no, będzie między innymi podgrzewał emocje elektoratu ukraińskiego w Polsce. PiS reprezentuje ich interesy w Polsce. A to, że jest skandal dyplomatyczny, a to, że ruska propaganda będzie po nas jeździła latami, to, że Kamiński ośmieszył służbę, to są koszty. Cel jest jeden: trwać przy korycie jeszcze cztery lata po wyborach, bo myślę, że to towarzystwo postawiło wszystko na jedną kartę. Jeżeli potężnego elektoratu nie zagospodaruje, to konfiturek już nie będzie. Dajcie znać, co na ten temat sądzicie. Jeżeli macie trochę czasu, będzie mi bardzo miło, jeżeli zostaniecie ze mną. Czy tutaj, czy na portalu syp kropka t v od sypywania. Dziękuję wszystkim osobom, które wspierają ten kanał, a pamiętajcie, że wystarczy być, wystarczy pamiętać. Życzę Wam wszystkim miłego dnia, miłego wieczoru i pozdrawiam Was serdecznie.